Możesz mnie torturować, wyciągać ze mną informacje, ale nie będę z tobą współpracował.
Dobra, Maciek.
Nigdy! Nie!
Wracaj tam na ten. Na metal.
Nie!
Wracaj! Idziesz!
Przecież idę, kurwa, nie widzisz?
Podnieś się do góry.
Złom zbieram, kurwa, nie widzisz?
Znowu zbierasz? Obróć się. Obróć się, Maćku. Wiesz, jak to się kończy, gdy ktoś nie współpracuje?
Współpracowałem.
Gówno, prawda? O, kurwa! Nie mogę! No nie wierzę! Nie wierzę!